Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym zaprosić na nowy cykl spotkań dotyczących opowiadania historii. Tym razem chcielibyśmy się zająć przyszłością. Chciałbym zaproponować pewien rodzaj rozmowy, dyskusji skierowanej na to, żeby wypracować sobie postawy takie artystyczne czy, czy twórcze, które no, w jakiś sposób nadają się na czas najbliższy. Wiemy, co się w tej chwili dzieje, tak, nasz świat zaczął być niestabilny i wokół nas dzieje się coraz więcej zmian. Oczywiście bardzo trudno przewidzieć ich kierunek i bardzo trudno się do nich dostosować. Ale na pewno to jest czas, kiedy widać potrzebę jakiejś takiej głębszej, szerszej, może szczerszej rozmowy na temat tego, jak się przystosować do tych zmian i w jaką stronę pójść dalej. I to, co proponujemy tutaj, to jest właśnie stworzenie pewnego rodzaju platformy do dyskusji na ten temat. Także ja oczywiście właśnie postaram się zainspirować jakoś to szerzej, tak, szukać jakiejś wspólnej takiej płaszczyzny szerszej tego, co moglibyśmy dalej robić. My, czyli te osoby, które chciałyby opowiadać historię. Natomiast oczywiście zachęcam również do tego, żeby, żeby indywidualnie próbować sobie, korzystając na przykład z takiego formatu, który tutaj proponujemy, formułować własne manifesty, własne, jakoś określać własną postawę, własne cele na najbliższy czas. Także do tego zachęcam teraz, dlatego że wydaje mi się to po prostu ważne, tak? Że wkład nas, wkład osób, które opowiadają historię w najbliższym czasie, może być istotny, tak? To, jakie opowieści opowiemy, za czym się opowiemy w najbliższym czasie, będzie współtworzyć naszą przyszłość. Także do takiej rozmowy chciałbym zaprosić wszystkich, którzy chcieliby w niej uczestniczyć. Pozdrawiam i dziękuję.